Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak THC chwalicie, a CBD nie znacie. O co chodzi? Zaczynajmy.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Teraz, przez ostatnie wakacje, a właściwie do tej pory, do dnia dzisiejszego, zwiedziłem wiele miast i spotkałem się z wami, z widzami kanału, jak i też z innymi osobami, które dopiero poznawały markę Konopny Web i w wielu miejscach właśnie promowałem produkty konopne mojej marki. Często z wami rozmawiałem przy stoisku, to na różne tematy, stąd też zapisałem sobie z 17 pomysłów na kolejne filmy. Myślę, że to będą bardzo ciekawe filmy, bo zadajecie różne pytania, także te rzeczy będą się pojawiać właśnie na tym kanale już niebawem. No ale przejdźmy do tematu dzisiejszego filmu, czyli THC chwalicie, a CBD nie znacie. To dotyczy jakichś może 20, myślę, procent lub 30% ludzi, którzy kupują susze w różnych miejscach. Susze CBD, CBG i tak dalej, lub ich nie kupują, ale wiedzą, że takie susze są. O co chodzi? Przy stoisku pracując, podchodziły do mnie czasami właśnie takie osoby, które patrzą, CBD, CBG, ale to nie ma THC, prawda? Ja mówię, no śladowe ilości THC, nie? Tyle ile można. No, mówię, ale dlaczego to pytasz, nie? A oni, bo THC klepie, CBD nie klepie, CBG nie klepie, no to nieważne. I wtedy rozpoczynała się zazwyczaj rozmowa, albo jak nie miałem sił, no to już tej rozmowy nie było. No i właśnie pytałem, ale skąd takie podejście, że susz CBD i CBG ma działać jak THC? Mówię, czy jeżeli pijesz wodę, tak było na przykład z jedną osobą, która chyba właśnie nie była przekonana do suszy wcale, bo nie klepią, no to ja mówię, a pijesz wodę? I osoba odpowiada, tak piję. Mówię, a klepie cię woda? No nie klepie, no ale ją potrzebuję. Mówię, no tak samo działa, tak samo jest z wódką. Wódka klepie i wygląda jak woda, a woda jest wodą i nie klepie, a jedno i drugie jest potrzebne dla organizmu. No i właśnie wtedy też właśnie wyjaśniam, dlaczego CBD jest potrzebne organizmowi, tak samo jak i CBG, jak i inne kanabinoidy, jak działają i tak dalej. I wtedy też można jakby trochę wyedukować osoby, które nie mają jeszcze wiedzy na temat CBD, bo dla wielu osób jest to Placebo dla osób, które jeszcze nigdy nie spotkały się z tymi suszami i myślą sobie, a to pewnie jakiś marketing i tak dalej, nie? No, jak myślę, większość osób, które widzi dzisiaj ten odcinek, wie, tak nie jest. No ale naprawdę często bardzo <laughs> pojawiają się takie pytania, czy masz coś spod lady, czy masz THC i tak dalej. Często też pytają osoby z zagranicy, często właśnie z Ukrainy osoby pytają, czy mam jakiś susz THC. Ja mówię wtedy, no nie mam, bo w Polsce jest u nas nielegalny. A one bardzo <laughs> się dziwią, niektórzy się obrażają, niektórzy nie rozumieją, jak to THC jest nielegalne u was, nie? U nich tak samo. Z tym, że u nich jest, z tego co słyszę, co rozmawiam, jest inaczej i jakby bardziej jest przyzwolenie na suszę z wyższą zawartością THC u nich w kraju. No, także dlaczego THC chwalicie, a CBD nie znacie? Właśnie z braku wiedzy zazwyczaj tak jest. No i jestem też ciekaw, co wy o tym myślicie, bo naprawdę ja byłem zszokowany tym właściwie, że tak wiele osób pytało o to, czy mam coś pod ladą, czy te susze mają THC, czy klepią i tak dalej. W wielu wypadkach miałem siłę, by rozmawiać, by informować o tym, jak działa susz CBD i CBG i w wielu właśnie też przypadkach te osoby potem sprawdzały ten susz CBD i CBG i przychodziły w kolejnych dniach w tych miejscach, w których byłem i mówiły, że faktycznie to CBG, czy tam też i CBD działa i brały tych suszy więcej. Także najważniejsza jest po prostu wiedza, edukacja, a więc jeżeli wy też macie znajomych, którzy nie wiedzą nic na temat suszy CBD i CBG i mówią, że a to przecież nie klepie, a to marketing, a to placebo i tak dalej. Czasami, jeżeli jest taka szansa, warto porozmawiać i powiedzieć właśnie, jakoś przyrównać do czy to wody i wódki, czy też innych rzeczy, które na co dzień bierzecie, jecie, pijecie lub palicie, a działają w inny sposób niż inne rzeczy, które są podobne. Jak to mówią, nie wszystko złoto, co się świeci, nie wszystko zielone to susz THC i nie wszystko zielone to susz CBD, ani też i CBG. Jest wiele kwestii, które trzeba poruszyć, wiedzieć, znać, by po prostu dobrze odpowiedzieć na to pytanie. Także zachęcam Was do komentowania tutaj pod spodem dzisiaj. Co Wy o tym myślicie? Czy macie takich znajomych, którzy są bardzo zamknięci na tematy suszy CBD i CBG, czy też mają jakieś pojęcie, a może byli kiedyś nieprzekonani do tego rodzaju produktów, a teraz już są. Dajcie znać. Ja przypominam tylko, że dzisiaj o 21 jest live na kanale. Też poruszymy tam pewnie i wiele innych rzeczy, pewnie nazbierało się wiele pytań, bo chyba live'u nie było z 2 miesiące, albo nawet i dłużej.
Także dzisiaj sobie pogadamy na live'ie. No i dziś też premierę ma Chill Out Zone 2.0 susz CBD. Mój, jak wiecie, to jest sztandarowy produkt na konopnyweb.pl. Do tej pory był 1.0, susz, który miał 5% CBD, naturalny susz z uprawy szklarniowej, a teraz jest ten sam susz, w sensie też ze szklarni, od tego samego rolnika, natomiast ma już 7% CBD. Także jeżeli jesteście chętni, by sprawdzić, no to zapraszam na konopnyweb.pl. Kto jeszcze tego nie zrobił, zachęcam też do subskrybowania kanału, żeby po prostu moglibyście widzieć więcej tych odcinków na kanale, bo czasami się gdzieś ukrywają w zakamarkach YouTube'a. Dobra, także ja idę kręcić dalsze 16 odcinków i widzimy się już, myślę, niebawem, bo naprawdę tych tematów jest wiele do obgadania. Pozdrawiam serdecznie, bless.